Mając ten tekst na analizie seminaryjnej, pokazuję studentom, że tu jest około osiem siedem faktów, które mówią, że to jest Piłsudski. Na koniec wyszła niewiasta, która trzymała jakoby w fartuchu łzy i ta bardzo świadczyła się niemu. Kto to jest? Przed jego śmiercią Piłsudczycy masoni już przygotowali wizję mitu bohatera i zamordowali jego kochankę. I ona dziś przychodzi z, z fartuchem łez. Wszyscy mówią, że piętnastego sierpnia on był pod Warszawą, on siedział w Bobowej u swojej kochanki. A Witosowi złożył dymisję z wodza naczelnego. Kto z was o tym wie? Dziś ona zamordowana przychodzi i płacze. Moglibyście mnie jeszcze zbijać, że wymyśliłem, że Piłsudski. Pięć dni temu dostałem wiadomość i znalazłem tekst pod numerem pięćset dwadzieścia. W dzienniczku siostry Faustyny. Przypominam, pięćset dwadzieścia. Dwie skrajne polskie oceny. Dawne to pięć i dwuja. I później mniej niż zero. Więc pięćset dwadzieścia. I co to pisze siostra Faustyna? Odwiedziła mnie znowuż jedna dusza w nocy. Czyli ta dusza musiała częściej przychodzić. I tu zdradzam fakt, żebyście zrozumieli moje myślenie, to kiedyś na końcu, ale nie nadążycie. Tu przychodzi pod postacią Józefa Piłsudskiego szatan. Kusić ją. Szatan ma taką moc, że nas zwodzi. Czasami przybierze kształt Matki Bożej, będzie jakieś dziwne objawienia mętlił, ubierze się w anioła stróża, świętego Piotra. Taki jest mistrz zwodzenia. Dlatego zauważyliście, że dzisiejszy akt pokutny to ja prowadziłem małymi egzorcyzmami, by was uwolnić. Byście mnie słuchali. By on stąd poszedł. Odwiedziła mnie znowuż jedna dusza w nocy, którą już kiedyś widziałam. To jest jeden znak, że tam było spotkanie, bo ta dusza wychodziła z ciała. Jednak ta dusza nie prosiła mnie o modlitwę. To jest pierwszy dowód, że to jest szatan. Bo do niej przychodziły dusze i prosiły o modlitwę. Ilu mam znajomych, do których przychodzą dusze i proszą o modlitwę. Wy sobie nie zdajecie sprawy, jakie jest w Polsce poruszenie ducha wiary Polaków.
Zanim się będzie trzęsła ziemia, już w Polsce trzęsie się duch. Jakie jest poruszenie grup modlitewnych, widzących. By zrozumieć te moje myśli, odsyłam was do lektury Marii Simy, wizjonerki dusz czyśćcowych z Vorarlbergu, z Austrii. Teraz wyszła książka z imprimatur biskupów niemieckich z Augsburga. W związku z tym już nikt mnie nie atakuje, że znowu mrzonki. Jest papier biskupa, no i wszyscy mają problem teraz znowu. Ci, co zbijali Marię Simę. I do niej przychodzą dusze i zawsze proszą o modlitwę. Ta dusza nie prosi o modlitwy, ale, pisze Faustyna, robi mi takie wymówki, że byłam kiedyś bardzo próżna i pyszna. A teraz tak się wstawiam za innymi, a teraz jeszcze masz niektóre wady. Nigdy dusza do człowieka nie przychodzi, by punktować. Ona już jest tak pokorna, mówiąc językiem góralskim, tak usmażona, że tylko czeka na modlitwę. A tylko szatan potrafi punktować, iść po wadach. To wiem od egzorcystów, egzorcystów księży. Jeśli masz jakąś słabość, a on jest mocniejszy od ciebie, to kpi. <laughs> Tyle mi zrobisz. Piłeś wczoraj, masz babę. Tyle się na głos. Nic mi nie zrobisz. Nie masz papieru biskupa, nic mi nie zrobisz. Tak kpi diabeł z księży. On tu pokazuje pióra, kim on tu jest, więc ten tekst ja wam idę punkt po punkcie, by wam pokazać, co się tu dzieje. I on tu zionie nienawiścią i to jest przecudowny chwyt, bo chce obnażyć Faustynę, ty próżniaku i pyszna, bo za to samo oberwał Piłsudski w tamtym widzeniu. Światowa i próżna dusza. I pyszna. Więc jego to najbardziej boli, że został obnażony. I tak atakuje Faustynę. Wtedy tu wam pokazuję kierunek rozumienia Kościoła, bo tu by dziennikarzyny od razu powiesiły Faustynę, nie? Bo pyszno i próżno, i taka baba co z niej, bo ona by już wisiała. Ona by dziś tu wisiała. A jaki jest kierunek Kościoła? Co robi siostra Faustyna? Odpowiadam, że byłam bardzo pyszna i próżna, ale już się spowiadałam i pokutowałam za swoją głupotę i ufam w dobroć Boga mojego. A jeżeli teraz upadam, to raczej pomimowolnie, a nigdy z rozmysłem, chociażby to było w rzeczy najmniejszej. I tu jest nasze zwycięstwo. I tu jest tajemnica Kościoła i posługi kapłanów. Matka Boża w Międzygorie mówi, jeśli by się Europa spowiadała, to by zwycięstwo było już dawno.
I myśmy, zobaczcie, co zrobili, jaki zrobili poligon w rzeczywistości polskiej. Tylko się na gówna łapie ludzi. Tylko na występki moralne. Cokolwiek, jeden drugiego. Kto ma więcej haków i trąbią? Czy to jest, to jest działanie diabelskie? Macie dowód, jak oni są zdemonizowani. Na, na, w naszych gazetach polskich, w redakcjach to są składy kaset, donosów, czy to na księdza, czy na polityka, tylko czekają na moment, że dziś trzeba ubić Konstantego. Pyk, jest artykuł, rozumiecie? A wy czytacie, ojej, tak było. No i mamy codziennie kogoś pyk, pyk, pyk. Są przebiegli. Tą metodę chciał zastosować szatan, a siostra Faustyna pokazuje rękę obronną. I w tym momencie kończy się działanie szatana, czy dziennikarzyny, bo on nie jest od mojego sumienia. Od mojego sumienia jest Chrystus. A oni przejęli prerogatywy i teraz karty rozdaje szatan. Tylko że temu w tabernakulum zależy na moim szczęściu w niebie, a temu potworowi rogatemu na mojej klęsce w dole w wiecznym ognie potępienia. By to zrozumieć, to zadaję wam zadanie, znajdźcie w dzienniczku opisy piekła, czyśćca, nieba, bo siostra Faustyna była wzięta na podróż do nieba, po piekle. Wszystko opisała z detalami. Te obrazy, jak ja wam tu czytam, tam są idealnie opisane. I teraz szatan nie wytrzymuje, choć ona jeszcze nie wie, że to jest szatan, rozumiecie? Bo ona jeszcze ciągle widzi Piłsudskiego. I wtedy co się dzieje? Ona dopiero teraz poznaje, kto przed nią stoi. Bo kiedy ona wypowiedziała o swojej skrusze, wtedy szatan mówi tak. Jednak dusza ta zaczęła mi robić wymówki. Czemu nie chcę uznać jej wielkości, jaką mi oddają wszyscy za moje wielkie czyny? Czemu ty jedyna nie oddajesz mi chwały? I ona tu poznała, że to jest szatan. Bo się dusza, która cierpi, która poznała swoją nagość i ona będzie chciała pokłonów? Przecież ten skubany Chrystusa kusił na pustyni, oddaj mi pokłon, chwałę, a oddam ci wszystkie. Przecież oddanie pokłonu to jest oddanie chwały. A oddam ci wszystkie królestwa ziemi w posiadaniu. Jeszcze machnął ręką i pokazał po widnokrąg. I wtedy pisze siostra Faustyna, wtem ujrzałam, iż w tej postaci jest szatan i rzekła, Bogu samemu należy się chwała. Idź precz, szatanie. Nauczcie się tego egzorcyzmu. Bogu samemu należy się chwała. Idź precz, szatanie. I w jednej chwili pisze, dusza ta wpadła w otchłań straszliwą, niepojętą, nie do opisania. I rzekłam do tej nędznej duszy, że powiem o tym całemu Kościołowi. Ja dziś to czynię, mówię całemu Kościołowi w Kutnie, mówię Kościołowi w Polsce i ogłaszam całemu światu, jak jako naród zostaliśmy zdemonizowani.
Z Wawelu trzeba go z honorami odnieść i przenieść go do Paulinu na składkę, tam gdzie mają, na skałkę, gdzie mają różnych poskładanych w swoich grobowcach. Rozumie dziś mojego poprzednika, znaczy arcybiskupa Sapiehę, który nie chciał ci Piłsudskiego wpuścić na Wawel. Dwa lata w Polsce była bitwa taka z Sapiehą, że arcybiskup nie wytrzymał. W trzydziestym dziewiątym znalazłem dokument, poddał się do dymisji, wysłał na ręce papieża Piusa jedenastego. Tylko że te, temu już nie pozwolili się obudzić i ten papież nie wykonał, nie przyjął tej dymisji.